Alarm, chce pomocy ktoś. Strażak sam to spoko gość. Tam, gdzie groźnie, tam, gdzie źle, na ratunek zjawi się. I nie wie, co to strach. Strażak sam, czy to pożar, czy dach, czy z wodą kram, to sam radę da. Całe miasteczko go zna.
Strażak sam.
O.
To nie moja wina.
Cześć, Radar, co tu robisz? <laughs>
Szukamy Penny i twojej mamy.
Radar podjął trop z bluzy twojej mamy i przyprowadził nas tutaj.
To nie jest bluza, ale dres i to mój. Jak mogłeś, tato, dać Radarowi złe ubranie do powąchania?
Przepraszam, zapomniałem, które jest czyje.
To jest z pewnością mamy.
Zaraz! Już pamiętam! Pamiętam, co Helen powiedziała. Mówiła o studziennym traku i wąskim wzgórzu.
Chodź, Radar, poszukaj ich.
Tu jesteśmy!
Helen?
O, mamo!
Nic ci nie jest, Penny?
Jest w porządku, dzięki Helen.
O, cieszę się, że pamiętałeś o ratownikach, Mike.
Jasne, że tak. Pamiętałem nawet, dokąd się wybrałaś. W końcu. <laughs>
O, wybuchł jakiś pożar w domu Fladów.
O nie! To na pewno ma związek z odcięciem prądu.
Wróciłem.
Nie na długo, Sam. Idziemy!
Dobrze, nikogo nie ma w środku, tak?
Tak, wszyscy byli na zewnątrz.
Świetnie. Penny, przynieś zestawy oddechowe.
Jasne, Sam.
Odetnij prąd głównym wyłącznikiem, Penny.
Wyłączone!
Po odcięciu prądu zawsze wyłączajcie swoją kuchenkę, bo po włączeniu prądu czasem zapomina się o tym.
Ja zapomniałem.
I z pewnością nie kładziemy niczego na kuchenkę, zwłaszcza serwetek.
To też moja wina. O, przepraszam, powinienem skorzystać z pomocy. Chciałem wszystko zrobić sam w prezencie dla ciebie, Helen. Chcesz kiełbaskę? <laughs>
Raz, dwa, trzy.
Drugiej takiej nie ma nigdzie tu. U, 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 u. Drugiej takiej nie ma nigdzie tu. U, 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 u.
Tak jest! Nie ma takiej drugiej!
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego!
O, to było fantastyczne! Dziękuję!
Sam! Penny!
Norman, oddychaj!
O, przepraszam.
Nic wam się nie stało?
Nie, tylko łodzi. Nic się nie stanie, dopóki będę wypompowywał wodę.
Dobrze, najpierw dzieciaki. Sara? James? Ty zostań i pomóż Charliemu.
Co? Ale... Dobrze, zostanę.
Dzięki, Norman. Brawo.
Weźmiemy cię na hol, Charlie. Musimy wyprowadzić walenia na morze wspólnie. Dobrze?
Tak, myślę, że z Normanem damy radę.
Hurra! Znalazł swoją mamę! Myślę, że jest szczęśliwy. Sara! Jej!
Chyba nam podziękował.
Do widzenia, wielorybku!
Wyprawa zamieniła się w prawdziwą przygodę, Dilys.
Czyli kto wygrał zawody wędkarskie?
Wszyscy wygraliśmy. Była taka wielka.
Nie, była taka. Ale na szczęście uciekła nam.
Na szczęście? Czemu na szczęście?
A mamo...
I co w tym śmiesznego? Nie rozumiem.
No nie.
James, Sara i Norman gdzieś zaginęli. Widziano ich ostatnio na plaży.
Wezwijmy pogotowie górskie. Tom poszuka ich z powietrza, ja z Penny poszukamy z wody.
Słuchaj, Sam, widzę tu Sarę, jest 500 metrów od północnej zatoki klifów.
Dzięki, Tom, też ją widzimy. Spokojnie, Saro. Mam cię. Gdzie jest Norman i James?
Weszli do jaskini! Nie wiem, czy uda im się wyjść!
Wejście do jaskini jest pod wodą.
Na pomoc! Na pomoc! Ratunku! James, patrz! Coś tutaj do nas podpływa! To jakiś morski potwór!
Ale Norman, nie ma czegoś takiego jak Penny!
Witajcie, chłopcy!
Norman, wracaj! To Penny!
Wiedziałem to.
Nie bójcie się, jesteście bezpieczni. Uratuję cię.
Ale co ze mną?
Zaraz tu wrócę, Norman. Trzymaj się mnie, James.
Ale jest zimno.
Nie przejmuj się, James. Przypływ już się cofa. Woda powoli opada.
Ratunku! Ratunku!
Zadzwonię po strażaka Sama!
Norman spadł z nabrzeża? Sam jedź do portu. Norman Price spadł z nabrzeża w gokarcie.
Tak jest, sir.
Ratunku! Sam!
Uspokój się, Norman. Już jesteśmy. Staraj się złapać za linę.
Doprawdy, Norman, tym razem przeszedłeś samego siebie. Doprowadziłeś do wypadku samochodowego i naraziłeś się na wielkie niebezpieczeństwo. A mogłeś tego uniknąć, gdybyś poczekał na Majka, żeby pomógł ci zbudować go-karta.
Przepraszam, Sam. Przepraszam wszystkich. To się już nie powtórzy, przyrzekam.
Przykro mi, ale same przeprosiny nie wystarczą tym razem. Musisz naprawić wszystkie szkody, które spowodowałeś.
Czy po tym wszystkim pomożesz mi zbudować prawdziwego go-karta?
Oczywiście, mój drogi, z przyjemnością. Daj klucz.
O, super!
Ale najpierw naprawimy hamulce, odnowimy zderzaki, umyjesz samochód, a potem zrobisz to wszystko, o co poproszą cię inni ludzie.
O, Sam! Może pomożesz mi jeszcze raz? Teraz z tego MP3 leci dźwięk syreny alarmowej.
Przepraszam, Dilys, ale musisz opuścić budynek na wypadek, gdyby pożar się rozprzestrzenił.
Pożar? Jaki pożar?
Norman! Uciekaj stąd szybko!
Nie mogę Sam, bo się przykleiłem!
No dobrze, rozumiem. Penny, przynieś śrubokręt. Odkręcimy klamkę.
Dobrze, Sam. Śruby zardzewiały! Nie chcą się odkręcić!
To zdejmij całe drzwi!
O! O! Normanie Price! Natychmiast odłóż te drzwi!
Nie mogę! Przykleiłem się, mamo!
O, nie martw się, Dylis, odkleję go. Potrzebuję tylko zmywacza do paznokci.
Nie mogę uwierzyć, że udało ci się przykleić do drzwi. Na kleju było ostrzeżenie, ale ty nie lubisz czytać instrukcji.
Instrukcja bywa pomocna, Norman. Każdemu przyda się pomoc.
Przykro mi.
Mnie też jest przykro. Nie wiedziałam, że słuchawki mogą być niebezpieczne.
O, niech to, szkoda tego samolotu. Jak byłem w twoim wieku, uwielbiałem sklejać modele, Norman.
Naprawdę? Mike, jeżeli kupię nowy model, to pomożesz mi go skleić? Samemu jest bardzo trudno.
O, jasne, bardzo chętnie. <laughs>
No cóż, chyba przyszła pora wracać do remizy, Elvis.
Jestem jak kolejka górska. Jeżdżę szybko i do przodu jeżdżę.
Elvis!
Mamo, Sam już tu nie przyjedzie. Pomyśli, że znowu tylko udaje. Zostanę pożarty jak ten chłopiec z jego opowieści.
A ja z tobą!
Przepraszam, mamo, to moja wina. To ja włączyłem alarm. Ja tylko chciałem swoją piłkę.
O, Norman!
O? O! To Sam! To Sam!
Uważaj! Spadniemy!
Normanie Price, tego już za wiele. Co wy tam robicie?
O, uciekamy przed wilkiem! Spójrz, jest tam za ladą!
Serio, już nie udajemy!
To nie żaden wilk, to lis.
I chyba coś mu się stało. Biedny maluch.
Musimy go stąd zabrać.
O, Sam! Tak się bałem! Myślałem, że już nie przyjedziesz.
Norman, zawsze odpowiadamy na wszystkie wezwania, nawet gdy mogą być fałszywe. Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy.
I już! Założę jeszcze bandaż na tylną łapkę i wszystko będzie w najlepszym porządku.
Sam?
Tak, Norman?
Przepraszam za to, co zrobiłem. To ja specjalnie włączyłem ten alarm.
Wiedziałem. Lecz dobrze, że się przyznałeś. Trzymaj się, mały. Chyba Norman nie będzie już wywoływał wilka z lasu.
O, chyba raczej wywoływał lisa. <laughs>
Ma czasu do stracenia.
Strażacy z Pontypandy do Pogotowia Górskiego. Będzie nam potrzebna wasza pomoc.
Stąd nie wygląda to najlepiej, ale brzeg klifu wydaje się stabilny. Odbiór!
Zrozumiałem, już podjeżdżamy.
O! Jedzie strażak Sam!
Czy komuś coś się stało?
Nie, Sam. Nic nam nie jest, tylko mój autobus ma kłopoty.
I Norman też.
Dobrze, pośpieszmy się. Elvis, zaczep linę. Odsuńcie się stamtąd. Powoli wyciągam.
Sam, szybciej, bo klif zaczyna się osuwać!
Robi się Tom.
Dziękuję, Sam! O, dziękuję! O.
Hurra! Ho!
Przepraszam, że się tak wymknąłem, mamo, ale czuję się znacznie lepiej.
Co prawda zadzwoniłeś po pomoc, ale nie powinieneś się tak bawić z wełnisią.
Co teraz zrobimy z Normanem, Sam?
Chyba wiem, jak może się zrehabilitować.
Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Pośpieszcie się! Tym razem to nie jest fałszywy alarm! Charlie zawiadomił osobiście!
O, ciekawe, gdzie to się pali.
Penny i Elvis, przygotujcie węże. Ja sprawdzę, czy nikt nie został w środku.
Dobrze, Sam.
Mamo! Mamo!
Norman, zostań!
Ale moja mama jest w środku!
Twoja mama jest tutaj!
Norman!
O, mamo, tak się wystraszyłem, że jesteś w niebezpieczeństwie.
O, Norman! Czy naprawdę ci na mnie zależy?
Oczywiście, że tak.
O,
Jesteś moją mamą. Przepraszam cię za ten świecznik, mamusiu. Nie wiedziałem, że może być aż tak groźny, ale teraz zrobiłem znacznie bezpieczniejszy prezent. Pudełko na listy. Całe wieki zajęło mi malowanie. Podoba ci się?
o, Norman! To jest piękne! Prawdziwy skarb z ciebie! Naprawdę!
Mamo.
Autobus się pali na wzgórzach Pontypandy.
To autobus Trevora. Zabrał tam dzieciaki na wycieczkę.
Co, co, co? Trzeba się śpieszyć!
O,
Dobrze, że udało ci się wszystkich wyprowadzić.
Jednak ogień byłby znacznie mniejszy, gdybyś tylko nie otwierał maski.
jak to? Naprawdę?
O tak, dowiedziałem się tego dziś na treningu.
To tak jak ja. Dopływ powietrza podsyca płomienie, prawda, Sam? Dlatego mówiłem, żeby nie otwierać.
A?
Powinienem był cię posłuchać, Norman. Dzisiaj kilkoro ludzi dało mi dobre rady, ale cóż, nikogo nie posłuchałem. Przepraszam.
Chcielibyście wrócić z nami?
Wszyscy nie zmieścimy się w Jupiterze.
Zadzwonię po Toma. On na pewno nam pomoże.
O, tam! Widzę go! To sokół! Proszę zobaczyć.
O, masz rację!
Tak, dzisiaj to miałem rację we wszystkim.
Będę pamiętał, żeby zawsze cię słuchać, Norman.
Dobrze. O, proszę zobaczyć, to orzeł bielik.
O, gdzie?
Żartowałem, ale dobrze, że pan posłuchał. <laughs>
<laughs>
Spokojnie, Doli! Zaraz cię uratujemy!
Przelecę jeszcze nad plażą.
Czekaj! O nie! Widzisz tam na wieży? To Norman!
Ratunku!
Tom Thomas do załogi Jupitera. Sam spójrz na wieżę!
To Norman Price! Co on tam robi?
Pomocy!
Elvis, gaś płomienie! Penny, stabilizuj Jupitera i podnoś wysięgnik.
Nie martw się, Norman! Sam zaraz cię uratuję! O! O! A nie mówiłam? Wiedziałam, że coś mu grozi!
Szybko, Sam! Zabierz mnie stąd! O! Moje ciastko! Hurra! Brawo!
Biegniemy w złym kierunku! Kompletnie nie poznaję tego lasu!
To ja tu prowadzę. Lepiej znam się na stronach świata.
Nieważne, kto tu prowadzi, kto się zna na czym lepiej! Zgubiliśmy się!
No, masz rację. To jak my teraz wrócimy do domu?
Wiem! Poszukamy znaków, które widzieliśmy, gdy szliśmy w tę stronę. Na przykład tej wielkiej skały.
Ech. Bronwyn, masz coś, co należy do bliźniaków? Żeby radar mógł znaleźć trop.
Tak, mam ich kurtki.
Trzymaj, piesku, i wąchaj dokładnie. Radar, jesteś nam potrzebny. Musimy znaleźć Jamesa i Sarę. Dobry piesek.
Patrzcie, helikopter! Dom!
Jest! To ta wielka skała! Byliśmy tu dzisiaj.
O, a tam jest studnia! Idziemy w dobrym kierunku!
Słyszę szczekanie! O, Sam! Sam!
Tutaj, tutaj, Sam! James jest pod tymi skałami.
Szybko, radar, szukaj Jamesa. Czuły nos radara zaraz wywącha Jamesa. Wyciągniemy go tak, by nie osunęły się skały.
Dobry piesek.
Nic ci się nie stało, James?
Nie! Wszystko dobrze. Jestem cały. Tylko nie mogę stąd wyjść.
Penny, przynieś szybko płachtę z wozu. Zbudujemy osłonę na wypadek, gdyby spadło więcej kamieni.
Tak jest, Sam.
O, dobrze, że jesteś, Elvis.
Dziękuję.
O, cześć, Sam!
Ech.
Proszę bardzo.
Poczekaj, James, muszę cię obejrzeć.
Dziękuję, Sam. Wszystkim wam dziękuję. Mówił pan, żebym trzymał się z daleka od tego miejsca, a ja nie posłuchałem.
Na szczęście nic ci się nie stało, ale dlaczego tu kopałeś?
Myślałem, że znajdę jakiś fajny prezent dla mamy, ale wykopałem tylko puszkę. A tak bardzo chcę dać mamie coś wyjątkowego.
O, James, synku, jesteś cały i zdrowy. To najważniejsze.
Wie pan co, kapitanie? A może spróbowalibyśmy jeszcze raz poszukać tu tych cennych monet?
Nie, nie, ja naprawdę mam już na dzisiaj dosyć.
Ojej, proszę, kapitanie, tylko przez chwilę.
O, niech będzie. No to chodź, Cridlington.